Troszkę się pojawiły demony z wczoraj, gdzie praktycznie my kreowali tą grę, my graliśmy na tym krążku, a oni strzelili pierwszą bramkę i tak, i tak myśleliśmy, że kurde, znowu będzie to samo, ale nie spuściliśmy głowy, mówiliśmy w szatni, że to jest jeden strzał i, i na pewno, na pewno wpadnie. Wpadło, dogrywka, no to już takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale na szczęście na naszą korzyść i jest jeden jeden i, i wiedzieliśmy, że z Oświęcimiem to będzie bardzo długa seria. Cieszymy się i nie możemy się doczekać już następnego meczu.
Przyjeżdżając tutaj e, liczyliśmy na, na wygranie pojedynku, udało nam się to wczoraj. No i byliśmy mm, też rozochociło nas to i chcieliśmy to dzisiaj powtórzyć. Mecz był bardziej zacięty, G K S A miała a, presję tego, żeby, żeby tutaj wygrać i, i, i dali dzisiaj z siebie naprawdę dużo i te mecze tak się będą teraz rysować, no, będzie walka, zaangażowanie.
No zobaczymy, jak będzie, no, no mamy teraz dwa dni, to są ważne dwa dni, bo, bo musimy odpocząć, musimy dobrze zregenerować organizmy, bo naprawdę te mecze są bardzo ciężkie i, i na pewno oni to odczuwają i my odczuwamy, ze mnie się leje jak nie powiem z czego, ale, ale no jedziemy tam wygrać.
U siebie, e, licząc na, na, na własną publiczność, będziemy chcieli e, się dobrze zaprezentować i, i wygrać, ale tak jak mówię, to jest play-off, tutaj już e, ta, ta przewaga lodowiska nie ma takiego dużego znaczenia, ważna jest dyspozycja dnia, podejście, głowa i, i na pewno przygotujemy się na kolejne dwa ciężkie boje.